Witam na kanale Hobby Room PL. Każdy by chciał mieć w swojej kolekcji statek z Piratów z Karaibów. No ale nie każdego na niego stać. Ale do przodu w 2019 roku wyszedł Minecraft i dał nam możliwość zbudowania statku z Minecrafta. Jest to zestaw 21152 i posiada on 386 elementów. Katalogowo kosztował 230 zł. Teraz najtaniej nówka sztuka to aż 340. Mamy 5 lat różnicy i zestaw strasznie podrożał. Mamy tutaj do dyspozycji tak, trzy instrukcje. Jedna jest pierwsza jest malutka, w której budujemy postacie i skarby. W drugiej budujemy statek, a w trzeciej całą wyspę. W zestawie będziemy mieli statek piracki, pirata, żółwia, delfina oraz wyspę. A, jest jeszcze papuszka. Zestaw można zbudować w dwóch formach. Gdzieś to było przedstawione. O, zapraszam tutaj. Bardzo proszę. Ponieważ możemy mieć zestaw ze statkiem i wyspą lub rozbity statek na wyspie. Możemy też spojrzeć, co w tym roku było na topie. Mieliśmy statek piracki, mieliśmy smoka, podziemia, czaszkę, kaczkę, jakąś lodową krainę z niedźwiedziami, wielki zestaw zbuduj co chcesz, no i chyba kopalnię. W tym czasie także był reklamowany bus oraz nawet nie brickheady, tylko budowalne figurki z Minecrafta. Steve, może nie wiem jak się nazywa, no i kościotrup. Każdy miał swojego zwierzaczka. Zestaw wygląda bardzo ciekawie i już długo leży w mojej kolekcji, więc zaraz mu się przyjrzymy dokładniej. Zapraszam! I oto zestaw kompletny po zbudowaniu. Zaczniemy sobie przeglądanie go od statku, ponieważ jest chyba najciekawszym elementem tego zestawu. Statek jest ogromny, nawet jak na minecraftowe standardy. No wiadomo, jest troszkę mniejszy od kreatorowego, ale naprawdę wygląda fajnie. Wykorzystanie tych klocków w formie desek bardzo mi się podoba. Mamy tutaj dynamit, butelkę, mapę. Bardzo fajny nadruk z kościotrupem. Do tego jest też, o, minecraftowy kompas.
Mamy fajnego pirata, który wygląda bardzo ciekawie. Przyjrzyjmy mu się za chwilę. Statek po pierwsze jest modułowy i możemy go rozłączać. Aj, chyba nie w tym miejscu. Chodź tu. O. A, bo to trzeba, przepraszam, zdjąć żagiel. Dopiero tutaj. O. I w tym miejscu możemy nasz statek rozłączyć. I tutaj. Wszystko za pomocą prostych klipsów. Statek może mieć, praktycznie można pokombinować nie można, ale później można go, tak jak pokazałem w instrukcji, wszczepić w budynek, znaczy w budynek, wyspę. Bardzo proszę. Co dalej? Mamy bardzo fajny trap, który możemy mieć z jednej strony albo z drugiej. Trap służy do wrzucania za burtę jakichś wrogów piratów. Mamy coś w rodzaju armat. O, poleciało łącznie z armatą, ponieważ jest zamontowany na jednym studzie. Możemy to przebudować, żeby przykładowo mieć dozbrojoną jedną burtę. Elementem dekoracyjnym całego statku są głowy szkieletorów. No i wykończenie jest tak w miarę zgrabnie. Do tego wszystkiego mamy papuszkę, która jakby była cała czerwona, mogłaby udawać Feniksa. W wodach dookoła statku pirackiego może pływać delfin. Bardzo fajna minecraftowa konstrukcja. Mamy ruchome płetwy i ogon. Dodatkowo mamy żółwia morskiego, który w tym roku zadebiutował swoim własnym domkiem. Nie ma tutaj młodych, ale sam żółw, mam wrażenie, że tutaj był pierwszy raz. Ten nowy jest albo identyczny, albo bardzo, bardzo podobny. Mamy także małą łódeczkę, którą za pomocą dwoma wesłami można spokojnie podróżować po niedalekich wodach naszej wyspy. Z wrogów mamy tutaj zombiaczka. A sama wyspa jest bardzo prosta. Mamy dużo piasków, troszkę roślinek, mamy kamyki do odłupania, pożar. Tu mamy element, w którym możemy później przymocować fragment statku.
Tutaj jest drugi taki uchwyt. Dodatkowo jest wędka, rybka, jakiś krzaczek. A tu trzeci uchwyt. Sama wyspa jest dosyć duża, ale większość tej wyspy to jest woda. Kto mieszka na tej wyspie? No tak jak wspomniałem, zombiak. Klasyczny przeciwnik w świecie Minecrafta, którego możemy spalić w ogniach. Oraz nasza bohaterka, która no, zdarza się w połowie zestawów. Tutaj się niczym nie różni, bardzo fajny nadruczek z przodu, z tyłu, ale klasyczny dla tej postaci. I bardzo dobrze radzi sobie w łódce. Nietypową postacią jest nasz pirat, który ma także bardzo fajny nadruk na torsie, delikatny z tyłu, no i ma bardzo fajną główkę za zasłoniętym okiem. Arr. Więc zestaw jest bardzo ciekawy. Opcja przedstawienia go w dwóch formach jest bardzo fajna. Mamy dużo zwierząt w tym zestawie, bo praktycznie trzy budowalne. Mamy jakiegoś tam wroga. No ja nie wiem, czy pirat jest tak z naszą koleżanką zaprzyjaźniony, czy oni będą ze sobą walczyć. Ciężko mi powiedzieć. Ogólnie zestaw bardzo fajny, dosyć duży i bardzo zabawowy, bawialny, ale tak jak wszystkie zestawy z Minecrafta. No, w tym momencie już jest coraz trudniejszy do dorwania, ale ja jestem z niego bardzo zadowolony, że znajduje się w naszej kolekcji. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!